Witam Was serdecznie, słuchajcie. Chciałbym Was zapytać, co Wy o tym sądzicie. Czy chcecie tej walki mojej z Żuromem, czy nie, na gali Veteran Fight Night. Ponieważ ja zadałem to pytanie swoim obserwatorom na Instagramie, 30% z nich wzięło udział w ankiecie, 30 osób było na tak, 4 na nie. Tej walki też chce Artur, na którego będzie pomoc, przekazane będą fundusze. Za chwilę puszczę Wam urywek filmu. I teraz wszystko jest w rękach Andrzeja. Ale Andrzej raz mówi tak, raz mówi inaczej. Także zobaczymy.
Że nie stanę ani po jednej, ani po drugiej stronie. Żurom dostał propozycję walki na charytatywnej gali Veteran MMA VIP, więc mam nadzieję, że tutaj stanie do tej walki i jednak podejmie rękawice. Fajnie by było, żeby zrobił coś dla innych osób, tutaj akurat dla mnie. I mam nadzieję, że stanie do walki z mistrzem Kulczyńskim. Jeśli dobrze wymawiam, jeśli nie, to bardzo, bardzo przepraszam. Też możecie tam wejść na kanał, zobaczyć.
Artur się wypowiedział. Ja dalej powstrzymuję to, że dam te 20 tysięcy. I mało tego, Artur wyjdzie w moim narożniku, ponieważ jego pragnieniem było zobaczyć galę, to ja mu dam taką możliwość, żeby zobaczył ją jak najbliżej można. A tutaj do tych, którzy twierdzą, że jestem atencjuszem i że chcę się wybić na Żuromie. Na Żuromie to się może tylko pchła wybić, żeby spierdzielić stamtąd, żeby i nie słuchać tych kocopołów. Zobaczcie, jakie on ma wyświetlenia tak naprawdę. To jest jego kanał, który sobie założył. Takie ma wyświetlenia Andrzej. A to, że ma wyświetlenia na akcji z stoppomówieniom, to nic nie znaczy. Bo większość subskrybentów tamtego kanału wchodzi, żeby zobaczyć. A jak poczytacie komentarze, to tylko jest pocisk. Także nie pierdzielcie głupot, że ja chcę się wybić na kimś coś. Po prostu mam Andrzeja dosyć. On się uważa za nie wiadomo kogo. Do GSP startuje o głupi komentarz tam, że kłamcą jest. Ja Andrzeja nazwałem tyle razy, tak czy inaczej, a on dalej sra w gacie, bo jest nikim. I wie, że mam rację i wie, że jeżeli dojdzie do tej walki, będzie musiał też odpowiedzieć na moje i wasze pytania. Także napiszcie w komentarzach, czy chcecie takiej walki, czy nie. Zobaczymy, może wreszcie nasz książę się zgodzi. Tyle na dziś ode mnie. Trzymajcie się, do usłyszenia, pozdrawiam, hej.